Witam Państwa, program Rozmowa Tygodnia. W tym tygodniu naszym gościem jest europoseł Prawa i Sprawiedliwości Grupy Konserwatystów i Reformatorów Konrad Szymański. Ostatni czas to dominacja w przekazach medialnych właśnie tematów europejskich, dlatego tutaj właśnie postanowiliśmy porozmawiać na te tematy i zapraszamy człowieka, który porusza się po europejskich salonach, bo bez wątpienia takim salonem jest Parlament Europejski i widzi wszystko z bliska. W ostatnim czasie Europa przeżywa kryzys. Jest to kryzys finansowy, ale wydaje się, że też kryzys tożsamości europejskiej. Sarkozy mówi o największym kryzysie w historii Unii Europejskiej. Cały czas mówi się o zmianach. Wszyscy mają jakieś propozycje. Najgłośniej mówią o swoich propozycjach Niemcy. Ale czy te zmiany idą w jakimś dobrym kierunku? Czy ten kryzys nie jest tylko pretekstem do tego, żeby Europę zmienić w te Stany Zjednoczone Europy?
No, wydaje się, że tak, że przy okazji wychodzenia z kryzysu, który jest realnym problemem, ale, ale problemem, którego należało się spodziewać, ponieważ euro na siłę założono bez żadnych gwarancji, że polityka fiskalna, budżetowa państw członkowskich strefy euro będzie nadawała się do tego, żeby funkcjonować w obiegu jednej waluty, między innymi z takimi gospodarkami jak Niemcy, Holandia czy, czy Francja. Między północą a południem jest tradycyjna różnica polityk budżetowych i wszyscy o tym wiedzieli. To nie trzeba było być jakimś wybitnym ekspertem, fachowcem, żeby zauważyć, że na tym tle musi dojść do problemów. Obiecywano wtedy, że nastąpi konwergencja, że państwa członkowskie strefy euro zbliżą się swoimi parametrami, że zaczną wydawać pieniądze inaczej, zbierać pieniądze inaczej. Nie wiem, z jakiego powodu tak zakładano. Znaczy, był to typowy przykład wishful thinking. Politycznie uznawano, że warto właśnie na takie polityczne zamówienie tworzyć walutę, tworzyć mechanizm ekonomiczny, że warto, krótko mówiąc, ten prymat polityki nad gospodarką w Europie utrzymywać, ponieważ no, celem był ten wielki projekt, projekt integracji, a on wydaje się, że w Europie może uzasadnić dosłownie wszystko.
W piątek zakończył się szczyt, szczyt, który tak naprawdę sukcesem być nie może, bo nie zostały podjęte tam decyzje, które w jakiś sposób popychałyby Europę do przodu. Właśnie, o jego ustaleniach. Co tam właściwie zostało ustalone? Czy cokolwiek rozsądnego, czy po prostu to jest zapowiedź jakichś kolejnych rozmów, które będą w przyszłości?
Znaczy, już od dłuższego czasu każdy szczyt Rady Europejskiej jest przełomowy i każdy jest sukcesem. Tutaj mówi się nam, że sukcesem jest wprowadzenie zasad oszczędnego budżetowania na poziom traktatowy. Wydaje się, że to nic nowego, ponieważ mówiono o tym i w przypadku traktatu Maastricht, a jeżeli chodzi o wprowadzenie mechanizmu sankcji, no to nie dalej niż trzy miesiące temu przecież przyjęto tak zwany sześciopak, którego sensem było właśnie wprowadzenie sankcji. Więc trudno powiedzieć, na czym ma, ma polegać ten olbrzymi przełom i sukces. Być może na tym, o czym się nie mówi. To znaczy o, na tym, że nie tylko będzie Unia Europejska mówiła, że trzeba się trzymać trzech procent deficytu i sześćdziesiąt Procent zadłużenia, ale będzie mówiła też, w jaki sposób się do tych parametrów przygotowywać, w jaki sposób te parametry osiągać, czyli w jaki sposób, krótko mówiąc, budować budżety państw narodowych. A to byłby faktycznie przełom. Myślę, że Europejczycy dzisiaj jeszcze nie wiedzą o tym, że być może wraz z przyjęciem tego traktatu to nie Komisja Finansów Publicznych w Polsce, w Pradze, w Paryżu, Berlinie, Lizbonie, Madrycie będzie decydowała na temat kształtu budżetu, czyli no, o sercu demokracji tak naprawdę, tylko będzie decydowała wespół, w zespół z jednym czy drugim urzędnikiem Komisji Europejskiej, który będzie przyjeżdżał z gotowymi rozwiązaniami, które z całą pewnością dla danego, dla danego kraju europejskiego będą rozwiązaniem najlepszym, do, do którego będzie trzeba się dostosowywać. To byłaby sytuacja faktycznie no, gruntownego przełomu. To byłoby pożegnanie Unii Europejskiej takiej, jaką znamy. To byłaby Unia Europejska już y, scentralizowana politycznie, jak mówię, w obszarze, który należy do serca demokracji, czyli w obszarze dotyczącym tego, jak zbieramy pieniądze od, od, od podatników i jak je później wydajemy na, na poszczególne cele polityki państwa. To jest serce polityki każdego państwa członkowskiego i państwa członkowskie, kiedy wchodziły do Unii, to obiecywano im, że ta sfera z całą pewnością pozostanie w kompetencji państw członkowskich. Także Polakom to, to obiecywano, a dzisiaj za sukces uznaje się, że gdzieś między jednym, jedną a drugą kolacją pojawia się projekt, w którym kto inny będzie o tym decydował.
siedemnaście plus to jest takie sformułowanie, które ostatnio ma przedstawiać ten sukces tego szczytu. Mówi się o siedemnaście plus sześć, czyli siedemnastu krajach strefy euro plus sześciu chętnych do tej strefy, czy, czy krajów, które może w przyszłości będą chciały te same zasady przyjmować, które dzisiaj będą rządzić w strefie euro.
Mhm.
Głównymi wrogami tego paktu są David Cameron i jego partia konserwatywna, a właściwie cała Wielka Brytania. Czy to jest tak, że Europa już niedługo może obudzić się bez Wielkiej Brytanii w swoich szeregach? Czy to jest próba wyrzucenia?
Znaczy, Unia Europejska będzie się różnicowała, to bez wątpienia. I myślę, że Wielka Brytania nie pozostanie sama, ponieważ dzisiaj mamy dopiero co zarys dokumentu, jeszcze, jeszcze nie mamy projektu traktatu. A już wiemy, że niektóre elementy tego pakietu będą kontrowersyjne. W moim przekonaniu wszystkie elementy zmierzające do większej koordynacji polityki podatkowej będą oprotestowane w Irlandii w większym stopniu niż to dzisiaj by ktoś mógł oczekiwać. W moim przekonaniu wprowadzenie głosowań większościowych, jeżeli chodzi o zarządzanie europejskim mechanizmem stabilizacyjnym, czyli tym mechanizmem, na który my też będziemy się składali niebawem, to będzie coś, co zmrozi opinię publiczną w takich krajach jak Finlandia, Holandia, a być może Austria. No, krótko mówiąc, chodzi o to, że, że olbrzymie pieniądze, w szczególności ze strefy euro, ale także spoza strefy, będą lokowane w tym funduszu, natomiast sposób ich wykorzystywania, prawda, na przykład kolejność, które obligacje najpierw kupujemy awaryjnie, będzie zależna od tak naprawdę największych państw. Jeżeli do tych społeczeństw dotrze ta informacja, to myślę, że to może być siedemnaście minus, a nie siedemnaście plus.
Pytaniem, czy ilu było odważnych na tym szczycie, bo mówi się, że wielką odwagą popisał się Sarkozy, przedstawiając, zgadzając się na propozycje, które mogą niekoniecznie być dobre dla Francuzów. Bardzo odważna jest Angela Merkel, która mimo wewnętrznych problemów jakoś w tej Europie się porusza, udaje się na tej, na tej europejskich salonach uzyskiwać to, co chce. Ale moim zdaniem, i myślę, że pan się bardziej temu zdaniu przychyla, wielkim odważnym jest właśnie David Cameron. Załóżmy, że David Cameron jest premierem Polski. Czy te interesy są tak aż bardzo rozbieżne, żeby, żeby zachować się w odmienny sposób? Czy Donald Tusk powinien postąpić tak jak David Cameron?
Znaczy, na pewno David Cameron jest w tym sensie odważny, że powiedział głośno to, co bardzo wielu, wielu osób myśli i myślało na tym szczycie. W tym sensie to jest, to jest rodzaj odwagi, ponieważ na tym szczycie panowała poprawność, że trzeba w imię ratowania euro, który jest, mówię, realnym problemem, trzeba podpisać każdy dokument, każdą propozycję przyjąć, byleby tylko wysłać mityczny sygnał do rynków finansowych. Zobaczymy, w jaki sposób rynki finansowe ocenią ten sygnał. W moim przekonaniu nie będą zachwycone, ponieważ ten sygnał jest dość pusty na dzisiaj. Najważniejszy sygnał wysłała do swojej własnej opinii publicznej Angela Merkel, sugerując, że co prawda będziemy musieli zapłacić i to słono, ale będziemy mieli kontrolę nad tym, gdzie te pieniądze płyną, że krótko mówiąc nie będziemy ich wpłacali na, do, do, do takich dziur bez, bez dna. W tym sensie z, zrobiła to, co do niej należy. Poszukała gwarancji tego, aby pieniądze wpłacane na ratowanie krajów południa nie były marnowane, aby nie uciekały gdzieś bez, bez żadnej kontroli. Z punktu widzenia polskiego dziwię się agresji wobec Wielkiej Brytanii, ponieważ jest to jedyny kraj dzisiaj, który będzie siłą rzeczy upominał się o to, co będzie również dla nas kluczowym problemem. Będzie